Cześć, witam z tej strony rafhart. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę prywaty, a mianowicie coś, co zaczęło życie na tym kanale. Pamiętacie działo Flak czterdzieści, które kupiłem specjalnie na konkurs modelarski w Chełmży, który odbywa się w wakacje. Bardzo lubię tam jeździć i powiem Wam, że jest tam taka kategoria właśnie artylerii i właśnie z tą myślą kupiłem tego flaka. Mówię, no model w miarę nowy, fajny, ale kiedy kupiłem, otworzyłem pudełko, zobaczyłem, że, e, <laughs> że pomost wygląda w ten sposób. Według Model Collecta wygląda w ten sposób, a według mnie powinien wyglądać w ten sposób. Różnica jest widoczna, prawda? To nie była, w oryginale to nie była po prostu kawał blachy, tylko to była taka blacha z oczkami, można powiedzieć, taka siatka. I, i dlatego, dlatego w ogóle cały, cały pomysł wydania blach do tego powstał, dlatego, że po prostu tu nie podobało mi się parę rzeczy, chciałem pozmieniać. Nie było żadnego zestawu, więc jeśli nie było żadnego zestawu, no to trzeba było coś zrobić, więc powstała taka blacha. Ta blacha jest w tej chwili, będę opracowywał do niej instrukcję i będzie niebawem dostępna w sklepach do tego modelu i do dziewięciu innych modeli, które wykorzystują Flaka czterdzieści z firmy Modelcollect. Takie krótkie, krótkie info. Powiem Wam, że bardzo się cieszę, że, że, że ta blacha jest. Tak jak tutaj widzicie, jest troszeczkę tych części. Miało być kilka, ale wyszło, że jest kilkanaście i umożliwia bardzo fajną waloryzację. Może nie wszystkiego, nie wszystkiego, bo pewnych rzeczy nie da się zwaloryzować. Na przykład tutaj w oryginale, w oryginale powinny być jeszcze tutaj takie śruby. Śruby tutaj przy tej lufie. Tego Modelcollect nie zrobił. Nie wiem, czy Aber nie ma, nie ma takiej lufy z takimi już tutaj śrubami gotowej, aluminiowej. Poza tym dodatkiem Abera chyba raczej nic nie dostaniemy. Znaczy nie dostaliśmy, ale niedługo dostaniemy. Także tu patrzcie, taka fajna etykieta, nawiązująca kolorystycznie do moich zaginarek. I tutaj są też zaginarki z tyłu. Tu są wymienione wszystkie zestawy. Tu jest kod Q R, który prowadzi na moją stronę, na której będzie taka też, mam nadzieję, wideo instrukcja, bo Ja opracuję taką na zwykłej kartce taką instrukcję, bo to większość, większość rzeczy w instrukcji się powtarza, na przykład N trzydzieści jeden, N trzydzieści. Dla wszystkich dziewięciu zestawów jest to samo jak gdyby, tak? Jeżeli jest to zastosowane w danym zestawie, to te, te części są jak gdyby takie same i do tych części będzie można wykorzystać e, tą blachę. I tak jak powiedziałem, tych tutaj jest dwadzieścia pięć, a z tyłu są jeszcze zegary, ponieważ e, tutaj były też e, zegary zastosowane, e, bodajże tutaj na tych częściach powinny być zegary. E, Blachy powstały na skutek dogłębnej analizy jednego z dział, które stoi w niemieckim muzeum. I myślę, że są fajne. Tak mi się wydaje bynajmniej. Zresztą sami, sami ocenicie, te osoby, które są bardziej zaawansowane, będą chciały sobie tutaj tego flaka zbudować, bo to już jest, słuchajcie, sam flak kiedyś jak był bez blach, to wyglądał, no tak sobie powiedzmy, nie? Ale z blachami może być ciekawie. Może być ciekawie i może być to fajny model konkursowy. Tak mi się bynajmniej wydaje. I w takim celu, w takim celu właśnie te blachy zostały opracowane i, i mam nadzieję, że to złożę. Nie wiem, czy, czy będzie chciało mi się malować. Dobra, żarty żartami. W każdym bądź razie, jak tylko zrobię instrukcję, to będą, trafią one do sklepów i tak jak powiedziałem, postaram się też zrobić taką wideo instrukcję, ponieważ sam temat instrukcji, jak często się, często się spotykamy z instrukcjami, one są czasami nieczytelne i tak dalej. Najlepiej bazować na oryginalnych zdjęciach. Wtedy możemy, możemy sobie porównać, zobaczyć, gdzie co było. Bo tutaj mamy piękny rysunek, ale to na przykład widzicie, tutaj nie są oddane zegary, tu powinny być zegary oddane na tym, nie? Tutaj u góry też jest taki element, który tutaj jest chyba nieprawidłowo przedstawiony. Powinien wyglądać trochę, troszeczkę inaczej. Ale to wszystko, wszystko, wszystko jest do zrobienia. Wszystko jest do obcykania. Dobra, słuchajcie, tyle by było na dzisiaj z mojego ględzenia. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Teraz będzie troszeczkę cały czas chyba monotematycznie, bo będę, będę tutaj starał się tego flaka jakoś dozbroić w blachy fototrawione. Może troszeczkę powyginam, może troszeczkę pokleję, także osoby, które są, są za, zainteresowane, to pewnie w następnych odcinkach będę pokazywał, co możemy tutaj przy pomocy tych blach akurat e, zrobić, ale to będzie się odnosiło też do innych modeli, bo wiadomo, że, że nie, nie samymi flakami człowiek żyje.
Nie samymi flakami człowiek żyje i będą też, będą też inne, inne modele. I na podstawie tego, co ja tutaj pokażę, jeśli chodzi o blachę, o gięcie, klejenie i tak dalej, to można oczywiście robić różne inne dziwne rzeczy. Dobra, dzięki jeszcze raz. Życzę Wam miłego wieczorku i do zobaczenia w następnym odcinku.